A czekaj, a teraz lepiej mnie słyszysz?
A powiedz to samo, tylko dwa razy głośniej.
A teraz to mnie lepiej słyszysz?
No, lepiej. <laughs>
<laughs> Tu dawaj w lewo, dobra.
Ej, no to mi mów wcześniej takie rzeczy.
A, bo tak, bo ja myślałem, że ty chcesz tu zawrócić i tak, bo ja miałem jechać prosto, nie?
A czemu bym miał chcieć tu zawrócić?
Bo tędy też można dojechać. Nie wiem, jaką drogę znasz stąd. <laughs>
Żadną. <laughs>
Ej, zobacz, odpada mi ten. Naklejka?
Nie.
No to dobrze.
Na razie.
Przed wyjazdem sobie wziąłem szybko i tak troszkę, wiesz, byle jak, ale na szybko sobie to skleiłem.
No, spoko.
Żeby to, wiesz, tego zdziałało i w ogóle, i w szczególe. <laughs>
W ogóle miałem rację ostatnio z tym napędem, mam do wymiany.
Jak napędem? Mówiłeś coś o napędzie?
No kiedyś ci mówiłem, że jakby mi coś przeskakiwało, czy coś takiego, nie?
Aha, może coś było. I co, zębatkę masz zrytą, ta?
No jak się zatrzymamy, to zobaczysz moją zębatkę dużą.
Dobra, dobra.
No.
To w sensie tylnia, nie?
No, bo tylko ty nam widać, nie? Ale pewnie przednia już też będzie wyrobiona.
No wiem. A, to bardzo prawdopodobne. Wysoce prawdopodobne. W prawo.
No. No, ale to widać, jak dodasz gazu na maksa, to czuć, że tam coś jest nie tak.
No.
Nie, że coś przeskakuje, tylko tak... Nie wiem, ciężko mi to wytłumaczyć. Nie jest tak, jak powinno być.
Coś leży na wątrobie, o. <laughs>
Ty, a wyciągnąłeś tą muchę z tego kasku?
Właśnie, ty, zapomniałem o niej.
<laughs>
Ty, kurde, ale już nie przestała smyrać, to może uciekła.
Przestała cię smyrać, to dobrze.
<laughs>
Julietta. Julietta.
Żul. A ty żulu, ty.
Ciekawe, czy dali lawetę w gratisie. <laughs> Nie no, nawet spoko są te Alfy.
Ładne są. Nie no, w dieselku podobno dobre silniczki mają.
Tylko w SKL to tak trochę wiesz.
<laughs> Podpadająca.
Halo, halo?
Halo, halo?
No nie, no dobrze cię słyszę. Elegancko.
A widzisz.
W te rzeczy trzeba dużo pieniążków inwestować.
O ty, Krzychu, patrz, kto to tu idzie? To idą ci, co sprawdzają te.
O, tu.
<laughs> Straż Miejska, sprawdzają, komu mandaciki wystawić. Co, tu zrobiłeś?
No.
A ty niegrzeczny!
Ja mam nadzieję, że mi tablic rejestracyjnej nie spisali.
Tak, ty! A oni tam idą, nie? Idą, idą i za tobą już. O! SLU 8KX1 będzie mandacik. <laughs>
8...
Co tam się, Stefan, dopatrzyłeś? A ja tutaj widzę już, że ma za krótko rejestrację, że nie ma tam...
Ja moją...
Nie ma błotnika z tyłu, nie ma chlapacza, trzeba mu wystawić tam mandacik.
Ty stary, ty też nie masz. <laughs>
Cicho! <laughs> To ty podpadałeś.
Ale nie oszukujmy się, motocykl z błotnikiem z tyłu wygląda okropnie.
To prawda. Dlatego go nie mamy.
Dokładnie. A zwłaszcza w tych nowych motocyklach, to jest tragedia po prostu. On jeszcze jest taki przedłużony.
A to zawsze tak jest.
Czekaj, który to był moto taki, gdzie to strasznie było? To normalnie kłuło w oczy, nie? Albo na przykład w Yamaha MT-09, nie? Nie wiem, czy ten całkiem nowy model, ale ja widziałem ten z 2019 roku, to chyba nie jest ten najnowszy.
No.
No to on ma ten błotnik zawieszony na tylnym wahaczu.
Tak, tak.
To wygląda strasznie, stary.
To mi ktoś mi na to zwrócił uwagę w filmie o MT właśnie.
No.
Ale powiem ci, że... Znaczy powiem ci. Ktoś właśnie zwrócił uwagę, że to przynajmniej ładnie wyglądało, a teraz w tym nowym to jest zawieszone od góry i że jemu się to nie podoba.
Aha, no to nie, to mi się nie podoba ten na wahaczu.
Któryś z widzów tak napisał właśnie.
Kieruneczek, Marcelku.
A dziękuję ci bardzo, Krzysztofie.
<laughs> To tam będzie dzisiaj ludzi dużo.
Mówisz? Ale co to dzisiaj środek tygodnia chyba.
Chociaż w sumie, no wtorek dzisiaj jest, ale jest ładna pogoda.
No, zaraz zobaczymy.
Ludzie po robocie.
O, parking płatny.
Ja pierdzielę. To nie jest, kurde, enduro jakieś. O kurwa.
Wow. Wystraszyłeś się.
O nie, wyjebałbym się teraz.
Oho, o ty kurde.
Ale serio, wyjebałbym się nieźle teraz.
Uważaj ty, chłopie.
Bo zahamowałem przednim hamulcem tu.
Ty, no, to niedobrze. A ty wiesz, jaką ja miałem ostatnio sytuację?
No.
Jadę sobie na korytarzu północnym samochodem, co nie?
No.
I tak. Dojeżdżam do skrzyżowania.
No.
Nie jechałem tam jakoś szybko. Nie gwarantuję, że przepisowo. Ale nie jechałem szybko. <laughs>
No.
I wyglądało to tak, że dojeżdżam sobie do tego skrzyżowania i tam patrzę, że dojeżdża też samochód, wyjeżdża z podporządkowanej.
No.
Ale dojeżdża do środka drogi i się zatrzymuje. No to widzę, że mnie widzi, bo tam jest taka wysepka, żeby się zatrzymać na środku, nie?
No. No, no, no.
Bo tam było dużo wypadków i to zrobili. I ja już wjeżdżam na to skrzyżowanie, a ten nagle w palnik gaz daje i mi przed maskę.
<laughs>
Czaisz to?
No czaję, czaję.
Ale kurde, jak ja się wystraszyłem, po hamulcach zdążyłem dać i zacząłem na niego trąbić i zatrzymał się na połowie mojego pasa, a ja wyhamować już nie zdążyłem i szybko tylko odbiłem na prawą stronę i ledwo się przed nim zmieściłem, przed samą maską mu przeleciałem.
Trzeba było mu, kurde, zajechać mu drogę, wyjść z auta i jakaś ustawka.
Ty stary, ja się za nim zawróciłem i zacząłem go gonić, bo mi tak podniósł ciśnienie wtedy.
<laughs>
Wiesz co, tu chyba, kurde, nie zrobimy żadnych ładnych zdjęć. Jedziemy gdzieś indziej.
Nie jedziemy tam?
Nie, jedziemy gdzieś indziej.
No dobra.
Nic tu nie ma dzisiaj ciekawego.
Ty mówisz, że ja ty jakieś stare kamienice chcesz zwiedzać.
No to możemy jechać teraz. Na stare kamienice.
Nie wiem o co tobie chodziło, ale spoko.
Dawaj. No, i zawróciłem się i zacząłem typa gonić, nie?
No.
No bo co to ma być, że on mi tam będzie zajeżdżał drogę, nie?
No.
I zacząłem go gonić. Zwolniłem koło niego, jak go dogoniłem. Popatrzyłem się, ale było ciemno, nie widziałem, kto tam w środku jedzie, bo się myślałem, że jaki może pijany jedzie, czy coś. Bo to była bardzo dziwna sytuacja.
Może był cyknięty.
No może, no. I kurczę, wziąłem go, wyprzedziłem. I zjechałem sobie później na prawą stronę. A ten dał gazu i zaczął uciekać chyba. Takie miałem wrażenie, co nie? No i stwierdziłem, że nie ma sensu go gonić.
<laughs> Chłopie, to ja ci się teraz pochwalę, bo w